Dzień dobry, witajcie na kanale Interesujące Pojazdy. Temat wyprzedzania ciężarówek jest dość mocno newralgiczny. Z jednej strony kierowcy osobówek wręcz przeklinają, gdy coś takiego ma miejsce, z drugiej to natomiast jest pewna furtka dla kierowców zawodowych, aby zdążyć dojechać na czas do domu bądź do wyznaczonego celu. Nie jest tajemnicą, że podczas takiego manewru można w międzyczasie zaparzyć sobie herbatę, ją wypić i jeszcze umyć kubek, co jest głównym powodem irytacji kierowców osobówek. Jednak na horyzoncie widnieje ustawa, w której takie sytuacje mają być mocno ograniczone pod karą mandatu w wysokości 1000 zł oraz 15 punktów karnych. W tym filmie porozmawiamy sobie o tym, jak to dokładnie ma wyglądać oraz, co najważniejsze, jakie będzie miało to skutki dla kierowców i dla całego społeczeństwa. Ponieważ przepis ten nie tylko w negatywny sposób dotyka kierowców ciężarówek, ale i również szarego Kowalskiego.
Kierowco, zastanawiałeś się może kiedyś nad pracą poza granicami Polski? Czy wiesz, jakie to przynosi korzyści? W tej wstawce pokrótce Ci poinformuję, co możesz zyskać. Zacznijmy od tego, że pracujesz na niemieckiej umowie o pracę, tak więc Twoje składki są odkładane u naszego zachodniego sąsiada, gdzie już po 5 przepracowanych latach możesz otrzymać prawo do ubezpieczenia emerytalnego w Niemczech. Pracując w Niemczech oczywiście otrzymujesz prawo do niemieckich świadczeń socjalnych. Na przykład otrzymujesz 250 euro na każde dziecko. Możesz pracować w elastycznych grafikach pracy, na przykład 2 tygodnie pracy oraz tydzień odpoczynku. Zastanawiasz się, czy Twoja znajomość niemieckiego jest wystarczalna? Nie przejmuj się, nie w każdym przypadku jest ona wymagana. Wykonujesz ten sam zawód, te same czynności, ale korzyści, które Ty otrzymujesz, są znacznie większe.
Nie zastanawiaj się więcej i sam się przekonaj, aby otrzymać więcej informacji na temat dostępnych ofert pracy, odwiedź stronę savipersonal.com. Link znajdziesz w opisie. Zadzwoń do Savvy Personal i przy pomocy doradców możesz wybrać odpowiednią dla siebie ofertę pracy. Zależy Ci na konkretnym systemie, na rodzaju naczepy lub lokalizacji? Nie ma problemu, konsultanci dopasują odpowiednią ofertę dla Ciebie. To Ty podejmujesz tylko decyzję, a wszystkie formalności Savvy Personal załatwi za Ciebie oraz odpowie na wszystkie pytania. Przed obejrzeniem napiszcie w komentarzu, co Wy sądzicie o tym zakazie, jesteście za czy też przeciw. Zacznijmy od tego, że zakaz ten ma wejść w życie już 1 lipca 2023 roku, czyli tak naprawdę za niecały miesiąc. Ma on obowiązywać na wszystkich autostradach i drogach ekspresowych. Zanim otrzymaliśmy informację o tym zakazie, kierowcy ucieszyli się ze zniesienia opłat za niektóre odcinki autostrad. Jednak później otrzymaliśmy informację na temat wspomnianego zakazu wyprzedzania. Najbardziej irytującą rzeczą dla kierowców osobówek jest fakt tego, ile trwa sam manewr oraz kiedy podejmuje taki manewr dany kierowca. Otóż jest strona, która pozwala nam obliczyć taką różnicę. Tak jak w teorii ciężarówki mają ograniczenie prędkości do 80 km na godzinę, to bardzo często jednak jest lekko ten kaganiec przesunięty i zestawy jeżdżą tak w granicach 88 km na godzinę.
Co ma realny wpływ na funkcjonowanie firm, bo mogą po prostu szybciej przewieźć dany towar. Jednak chodzi tu o samą różnicę, która często jest spowodowana innym ogranicznikiem prędkości lub samą masą załadunku. Wyprzedzanie takich zestawów może trwać od 2 minut nawet do 5 minut, co jest masą czasu oraz ma wpływ na ogromne zatory na autostradach. Dlaczego tak naprawdę kierowcy decydują się na wyprzedzanie? Tutaj mamy wiele istotnych czynników, które pozwolę sobie wymienić i być może zmieni to percepcję kierowców osobówek. Biorąc pod uwagę fakt, że dana ciężarówka jest w stanie jechać o 8 km na godzinę szybciej, pozwala jej to na pokonanie danej trasy np. w 9 godzin, a nie w 10. Tym samym oszczędza ona godzinę czasu, dzięki czemu może oddać ładunek bądź wrócić do domu na noc. Godzina to ogrom czasu w transporcie i dla niektórych jest to kwestia dojechania do domu na noc bądź też nie. Kolejnym aspektem jest to, że niektóre firmy transportowe mają konkretne trasy na styk. To znaczy, że jeżeli doszedłby zakaz wyprzedzania, a kierowca nie mógłby jechać te kilka kilometrów na godzinę szybciej, musiałby wykręcić pauzę przed dojazdem do celu, a ta przekłada się na koszta, ponieważ trzeba zapłacić kierowcy za wykręcenie takiej pauzy i tutaj dość płynnie przechodzimy do skutków, które my również odczujemy. Oczywiście wyprzedzeń będzie mniej na drogach, ale trzeba na to spojrzeć z drugiej strony. Transport może być droższy, ponieważ jeżeli kierowca potrzebował x czasu do pokonania danego dystansu, to teraz będzie potrzebował x czasu plus 10%. Tak więc może mieć to wpływ na ceny na półkach, bo zmniejszy się efektywność transportu, a końcowo zapłacimy za to my. Rzecz jasna nie musi tak koniecznie być, jednak już teraz słyszymy opinie związane z tym, jaki to może mieć skutek w polskim transporcie, a to ze sporą dozą prawdopodobieństwa może się faktycznie spełnić. Przejdźmy teraz do nieco technicznej kwestii tej zmiany, mianowicie co czeka kierowcę, jeżeli ten jednak postanowi kogoś wyprzedzić. Taki pracownik może otrzymać mandat w wysokości 1000 zł, co jest sporą kwotą, lecz jest tak naprawdę niczym przy punktach karnych, a tych kierowca może otrzymać aż 15. Czyli tak naprawdę jeżeli dwukrotnie w ciągu jednej trasy jeden kierowca ciężarówki wyprzedzi drugiego, może stracić uprawnienia, a tym samym pożegnać się ze swoją pracą. Co jest na tyle poważną konsekwencją, że raczej wątpię, aby ktokolwiek chciał ryzykować swoją pracą dla wyprzedzania. No dobrze, ale czy to oznacza, że kierowcy ciężarówek od teraz kompletnie nie mogą wyprzedzać w żadnym przypadku? No i tu również jest pewien wyjątek, a dokładniej to dwa. Pierwszym przypadkiem jest sytuacja, gdzie różnica między ciężarówkami jest znacząca, to znaczy nie są to 4-5 km na godzinę, a na przykład 20. A takie sytuacje się praktycznie nie zdarzają, a nawet jeśli miałyby miejsce, to policja raczej będzie interpretowała to na niekorzyść kierowcy. Chociaż zostawia to pewną furtkę, gdzie kierowcy będą celowo zwalniać, aby inny mógł ich wyprzedzić, jednak potraktujmy to jako swobodną teorię.
No i drugim przypadkiem jest sytuacja, kiedy jakiś pojazd będzie miał włączone sygnały ostrzegawcze i pracował na przykład przy obsłudze autostrady. Skoro już wiemy, jak to ma wyglądać u nas w kraju, przedstawię Wam porównanie z naszymi zachodnimi sąsiadami, u których rynek jest ten bardzo mocno rozwinięty. Jakie konsekwencje za ten sam manewr będą czekać nas w Niemczech? Tam za to samo wykroczenie zostaniemy ukarani mandatem w wysokości 70 euro, czyli około 300 zł, oraz jeżeli pracowalibyśmy w Niemczech, otrzymalibyśmy jeden punkt karny. Jest to ogromna różnica i nie jeden kierowca zapewne będzie teraz rozważał zmianę miejsca pracy na zagranicę, bo za ten sam manewr konsekwencje w obu krajach są kompletnie inne. Jednak w Niemczech jest to tak zwany martwy przepis, czyli raczej mało kto go egzekwuje. W Polsce po zmianie przepisów zaczną się zapewne polowania na takich kierowców, a to nie przewiduje łatwego życia dla szoferów w naszym kraju. Znacznie lepszym wyjściem dla kierowców zawodowych byłby faktyczny mandat, ale o znacznie mniejszych konsekwencjach, nawet zbliżonych do tych w Niemczech, lub na stworzenie na polskich drogach odcinków, gdzie ciężarówki mogłyby się wyprzedzać, na przykład z górki, ponieważ wtedy jest to w pewnym stopniu ułatwione. Temat ten jest niezwykle trudny i skomplikowany. W Holandii cały czas zmieniają się przepisy w tej kwestii i tak jak kiedyś był ogólnokrajowy zakaz, tak z czasem na niektórych drogach zniesiono te przepisy. Jest szansa, że w Polsce zostanie to za jakiś czas zmienione, ale najpierw trzeba zobaczyć, jaki efekt przyniesie taki zabieg i czy faktycznie będzie bezpieczniej na polskich drogach, bo jest to ostatnia kwestia, którą chciałbym poruszyć. Mianowicie często dochodzi do zajechania drogi przez ciężarówkę, a osobówka musi wyhamować z tych 140 km na godzinę do 80 km na godzinę. I tak szybkie zbicie prędkości o aż 60 km na godzinę może spowodować utratę przyczepności bądź po prostu wjechanie w ciężarówkę. Ciężko jest wprowadzić przepisy, z których byłyby zadowolone obydwie strony. Mam nadzieję, że w tym odcinku pokrótce przybliżyłem Wam możliwe skutki takiej zmiany oraz przypominam o możliwości podjęcia pracy w Niemczech na dobrych warunkach dzięki partnerowi dzisiejszego odcinka, firmie Savvy Personal. Kontakt znajdziecie w opisie. A ja już dziękuję za Waszą uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach na moim kanale. Dzięki, cześć!